Szybko schodzi.
No.
Ej, ej, patrz, pojawił się zombiak.
Dwa ciosy i ktoś...
O, lol.
Tu też jest.
Jakiś Czarnobyl tu.
Jak gruby.
Ejo, gdzie jesteście?
Trujący grubas.
Już po ciebie idę.
Nie ma na ten. Sprawdzamy.
Już idziemy po ciebie. Ja idę, znaczy się, Czaki da radę. Sam, mam nadzieję.
Ja tutaj nie wchodzę.
Marionka, gdzie? Nie. Marionka, patrz na mapkę.
No ja patrzę.
Marionka. Marionka! No nie patrzysz, bo ty weszłeś z powrotem do środka.
Co?
A my nie jesteśmy, jesteśmy na zewnątrz.
No tak, no bo...
My jesteśmy na zewnątrz.
A, bo to wyglądało tak jak w środku, jakbyście byli.
O.
Bo mi się metry pokazywały i mi
No.
Truje mnie.
odejmowało się.
Chodź.
To ja nie wiem, o co chodzi.
Jestem zatruty.
I nie mamy żadnego zadania. I to nie fajnie jest w tym momencie.
To znaczy, że przeszliśmy grę.
Nie, to na pewno to nie znaczy, bo ja wiem, jak się gra kończy, niestety. Niestety.
Gra się kończy tak, że jest koniec.
Proszę nie spoilerować tutaj.
To cię truje. Ja nie powiem, co się dzieje, ale się dzieje.
O.
Ej, zombie. Ej, dzień dobry panu. No, umieraj w spokoju. Umarł w spokoju.
Pokoju.
Jezu, to obrzygał cię.
Jezu!
Wow.
Marionka, cofnij się.
A nie, ja mam tam go w nosie. Ja go zabiję.
Umarł. Marionka, żyjesz? Żyjesz.
Jeszcze żyje chwilowo. No i super. I mamy jakiś
A tu słyszę coś...
Ona.
Mamy jakiś wykrzyknik, wiecie? Wy też macie ten wykrzyknik biały.
Ale to on jest... Tak, ale on jest w środku. A my potrzebujemy czerwone, wiecie? Wykrzykniki, żeby misję fabularną jechać dalej, bo to są pewnie jakieś dodatkowe.
A, no i co teraz?
Kto coś sprawdza? Czaki, co sprawdzasz?
Ja.
Co sprawdzasz?
Zobaczyć, bo mam tonfę.
Okej.
Co masz?
Okay. Respią się.
Tonfę.
Odleciałam.
Męcząca tonfa.
I zginęłaś?
Tak.
Zginęłaś? Ja się tak usłyszałem. Ale są lagi dzisiaj. Jakie lagi! Uciekaj. No gdzie mnie z tą ręką?
Fucking bitchen.
Mam nowy poziom.
To.
Gdzie ty jesteś, Marionka?
Odrodziłam się w laboratorium.
Poszła. Nie było tego prądu.
Dobra, to idzie, to skoro w laboratorium się odrodziłeś, to czekaj za nami, zaraz przyjdziemy. To znaczy, że w laboratorium coś jest, co musimy zrobić.
Jakieś zadanie wzięłam, kurczę, i może przez przypadek trafiłam, ale czy to o to chodzi?
Taki nieogar. No nie wiadomo.
Nie wiem, zaraz się okaże.
Zobaczymy. Twarda materia.
Twarda materia.
No właśnie, teraz sprawdzę w zadaniach.
No to idziemy, idziemy.
Poboczne.
Idziemy do ciebie. Taki idziesz? Poboczne to jest?
To poboczne.
Ja.
Tu jest jeszcze jakaś skrzynka. Ej, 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 ej.
No, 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 no,
Co?
Wypaczony rewolwer.
no.
Ja byś chciał.
Kurczę blade, no.
Nie chcę.
Ej.
Mam kropki!
Nie.
Mam kropki!
Ja pójdę jeszcze pogadać.
Mam kropki!
Ale to jest... Ale no to jest zapewne...
Czekajcie, zaraz wracam.
Marionka, to będzie zapewne będzie dodatkowego zadania, wiesz?
No ja zaraz sprawdzę. Jeżeli ustawię na główne zadanie, zobaczymy, czy kropki znikną. Tak, kropki zniknęły.
Czaki, gdzie jesteś?
A może musimy zrobić poboczne zadania? Żeby nam się misja uruchomiła.
A poczekaj. A jest taka możliwość, więc weź to poboczne zadanie i zrobimy.
Tak, i zrobimy. Bo mieliśmy z Czakim takie coś, że musieliśmy zrobić poboczne.
Bo pomóc naukowcom, nie?
No. Więc
Musimy pomóc naukowcom, no to bierz.
ja twardą materię bierzemy.
No to i prowadź. No i prowadź, prowadź.
Dobra.
Marionka, prowadź, prowadź, prowadź.
No to chodź za mną.
Bo my nie wiemy gdzie.
Idziesz?
Bo my nie, niestety, ale nie mamy tych kropek. Idę za tobą jestem, dosłownie.
No to ustaw sobie na twardą materię. Ustaw sobie w zadaniach. Będziesz miał kropki.
Czekaj. Jak to było? Jak to było? To nie to.
Się trochę światło się ustawi.
Na co były te questy? Jest, twarda materia.
Uuu.
Ustaw sobie, Czaki,
Uuu, co się
Śledź zadanie, czy
twardą
dzieje?
jak?
materię zadanie poboczne, bo musimy chyba poboczne wykonać zadania, żeby dojść.
No dobra, mam.
No.
Żeby główne się...
Tak, żeby się główne uruchomiło i dlatego my gubimy.
Mam już kropki. Dobra.
Gubimy się,
Duża bateria.
Idziesz?
błądzimy i je gubi.
Tak, idziemy, idziemy, idziemy robić twardą materię. Ojejciu.
Jak to zabrzmiało?
Chodźcie, chodźcie ze mną, chodźcie. Będziemy niszczyć, zabijać. Będziemy w ogóle debeściaki. Ojejciu. Idziemy na pieszo, nie? Nie jedziemy samochodem.
Jedźmy autem.
No to dobra, no to ja podjadę do was.
Jedźmy autem.
Nie ruszajcie się, bo was jeszcze rozjadę. <laughs>
Haha.
No, Marionka, czekaj,
Chciałbyś.
Ojej.
pojedziemy.
No to ja czekam na podwózkę.
Mam nadzieję, że dobrze pojadę. Jezu, jaki ostry skręt.
O, i się flaga też pojawiła czerwona jakaś.
Ej, ale wiecie co?
Wow, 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 wow.
Ja mam w drugą stronę kropki.
Nie!
Czaki. Ja mam w górę kropki, słyszycie? Mariunka, Czaki.
Oj tam.
No i zaraz, bo ja ginę.
Żadna różnica.
To idę wam pomóc już. Gdzie wy tam poszliście? Co wy tutaj robicie w ogóle? Dlaczego ten pan jeszcze żyje?
Bawimy się.
No bo czekaliśmy na samochód.
Dlaczego on ma afro?
Tu pan znowu żyje.
Dlaczego on ma afro?
No i dobra, no i co z tą podwózką?
Dobra, no to chodźcie, bo ja mam kropki w drugą stronę, w tą stronę mam kropki, a wy?
No ja teraz też mam.
A my nie.
Wsiadajcie do samochodu. To wsiadajcie do samochodu. Wsiadajcie, wsiadajcie.
Dobra, wsiadłam.
Jedziemy, jedziemy. <laughs> Co to prowadzi, więc będzie fajnie. Jesteście wszyscy w komplecie?
Dobra.
Jesteśmy, jedź, jedź, prosto.
Wszyscy na pokład.
Czekaj, bo ja nie widzę, to bo mi mapka zginęła, okej.
Nie miniesz go.
<gasps> Wow!
Jak...
Jak mi się wibracje w padzie włączyły.
Porysowałeś nam lakier.
Ej, wiecie co? Przejadę, przejechałem, widzicie? Widzieliście to? Jaka perfekcja?
Sokole oko czek.
Ej.
Akcja
Ej,
Za to.
nominacja.
ale musimy wyjść, musimy wyjść. Bo to już, no bo to już jest blisko, tu mieliśmy pójść.
Nie pojedzie dalej. Tu już jesteśmy na miejscu.
Tak, jesteśmy na miejscu, niepotrzebnie wsiadliśmy do samochodu, tak.
No ja tak myślałam, bo tak to by
Chodźcie. I mamy tutaj pójść.
A co?
napisane byłyby metry.
Paliwo jest za darmo.
Wow.
Czaki, idziesz?
Nie.
Tu chodź.
Tu jest potwór.
O nie, o nie.
Dobra, Marionka, czekaj. Jezu, ten duży.
Jezu. Zginęłam, bo miałam mało życia w ogóle.
Mówiłem, poczekaj. Mówiłem, poczekaj.
Ja nie czekam.
No, wiem o tym. Jest, wyzwanie rzeź rzeźników. Zabiłem go już.
No, ale go skopałem.
Marionka, gdzie jesteś? Chodź, chodź do nas. Idziemy.
Idę.
Teraz tutaj idziemy. Tak jak szłaś, Marionka. A co tam jest, że cię zabiło?
No był ten taki żygający potwór.
Jezu, faktycznie jest gruby. Gruby, topielec.
Dobra,
Znowu?
Weźcie mi pomóżcie.
zmieniam sobie broń. Zmieniam sobie broń.
Aha.
No, nowy... Ej, znowu nowy poziom dostałem. Dobra, czekaj.
1400 za grubego, ale kasę.
No, 1400.
No i teraz tak, i teraz mamy jakoś iść tędy.
Tylko jak my tam mamy wejść?
Jakoś...
Aha, tędy, patrzcie, tędy. Marionka, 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 tędy spójrz.
What?
Spójrz, gdzie ja idę.
Tamtędy?
Kurde. Ten koleś mnie zabije. Zabił mnie. Dzięki.
Nie ma za co.
Bo to jest gdzieś jakieś ukryte wejście, bo w tej chwili nie widzę.
Ależ jest. No tam pokazuje ci, że tam jest wejście takimi, możesz wejść po skrzyniach. Pokazywałem ci, skakałem.
A.
Widzisz?
I...
Oh.
No wejdźcie do środka. Jezu.
Nie da się.
No jak nie, jak ja wszedłem.
Kurczaki, no.
Tylko że tu jeszcze koleś leży.
No ja też jestem.
To chyba jakiś czary.
No kurczę, chcę skoczyć.
Dobra, jesteście?
Jesteśmy. Latarkę muszę po prostu włączyć sobie.
Bo tu jeszcze jeden koleś jest. Jak to było? Na co? Na F? Na co była latarka?
O!
O.
Idźcie do środka.
Na C. Jak torch.
Jeju.
A ja przez moment miałam...
Nie strzelać.
Zombie! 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 Się naelektryzowali. Się naelektryzowali. Czaki, gdzie jesteś?
Nie ma u mnie.
No bo
A ja ich
Udajesz, że mnie nie
jesteś potrzebny.
kuźwa schowałam.
ma?
O.
Prawda.
I teraz ja to wezmę i wy mi otwieracie drzwi. Bo te chemikalia mamy zanieść gdzieś. Otwórzcie te drzwi. Tą belkę zdejmijcie.
Które?
O, tak.
No belka się świeci na drzwiach.
Aha. No to ja X. No dobra, no.
O. No i idziemy, chodźcie. Prowadźcie. Marionka, prowadźcie, bo ja się nie będę bronił, bo nie mam jak.
Dobra. Prowadzimy, jasne.
Będę niósł ten.
Tylko nie mam kropek.
I idziemy za kropkami. Ja mam. Idziemy dobrze. Przeskoczcie sobie. Albo idźcie tu bokiem, tak, idźcie bokiem.
Dobra, to ty prowadzisz, bo ja nie mam kropek.
No i prosto, prosto idźcie. Tylko oczyście mi teren, bo ja nie mogę się bronić.
Dobrze, pamiętamy, słyszymy.
Jest czysto.
Ojej. Ja mam takie fajne, łatwopalne, w ogóle zakaźne i w ogóle śmiertelne substancje w ręce. Fajnie, nie?
Chyba musimy wrócić do tego, do profesora.
No. Dokładnie. Tylko wiecie co? Obawiam się, że mogliśmy wziąć jeszcze... Uwaga, zombie! No zombie mnie atakuje, no poszliście, wiecie, że nie mogę biec.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Wiecie, że nie mogę biec. Oła. No leją mnie, no leją mnie.
Kurde. O, ucieka,
Nic
Leją mnie.
jest.
się nie leje.
No jak...
Już. Jest.
Nie ma głowy.
No i nie ma rączek.
Boom headshot.
Pięknie. Nie ma rączek, nie ma nóżek, a jednak cię gryzie. Cóż to jest? Sumienie.
Ty masz kropki nadal, Saton?
<laughs> Dobra. No ja idę zanieść to. No tutaj już w laboratorium mnie chyba nie zaatakują.
Nie, no raczej nie. Chociaż drzwi są otwarte i to jest dziwne. Że tutaj nie wejdą zombiaki.
Spokojnie.
Jestem za tobą.
Spokojnie, to jest tylko gra.
<laughs>
Idziecie?
Jestem za tobą.
Ej, chodźcie, bo tutaj... No wejdź pierwsza, bo tu zombiaki już były.
I zjadły nas.
Nie ma.
Ej, Marionka.
Tak?
Tu coś powinniście podnieść tutaj. Tylko nie wiem co.
No widzę, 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 widzę.
Czekaj.
Ale przesuń się.
Spróbujcie to podnieść. Czekaj, ja... Ale co?
Ale nie wiem co.
Ja też nie wiem co. A tu mnie kropki doprowadziły, wiecie?
A gdzie masz to postawić?
Nie, tu mnie kropki doprowadziły.
No i?
I te kropki... Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Bo z nimi nie mam porozmawiać o niczym.
Te kropki... Macie czerwoną rękę?
Tak, mam czerwoną rękę.
Macie, nie? Czerwoną rękę. No.
Łapkę, no.
Dwie. Ja mam jedną. I tutaj jeszcze tą drugą musicie wziąć, ale gdzie to jest?
Czyli jeszcze jedną powinniśmy. Ale gdzie to postawić? To gdzie?
Ale gdzie to jest?
No.
Fuck.
Ale postaw to.
Suńcie się, suńcie się. Suńcie się! Nie, to nie tutaj jeszcze. Ej, a nie tu z boku? Tu, po tej stronie. Tutaj. Czekaj, tylko gdzie to postawić? Weźcie, patrzcie, bo tu są dwa. Ja biorę jeden i ktoś niech weźmie drugi.
Tak.
Widzisz, Marionka?
No widzę, ale ty masz już jeden.
Nie widzisz, nie? No to podnieś drugi, bo dwa musimy mieć.
A te nie mogę podnieść. Nic mi się łapka nie bierze.
No jak nie? Kurde.
Tu musisz postawić.
Łapcie to.
Ty tu musisz postawić.
Aha, okej.
Musisz postawić na tym miejscu. Aj, kolego.
Dobra, tylko jak to zrobić?
Ale nie ogar.
Nie, wydawało mi się, że to jest osobne. Dobra, okej. No to spacja. Udało się.
Tak?
Twarda materia. I tu mam jeszcze jednego questa. Tak. Tu mam jeszcze jednego questa. O, dzień dobry.
O, jakiś zombiak jest.
Sekcję zwłok robimy.
Nie, to nie jest zombiak.
Jak zombiak. Czy Marionka, chodź tutaj, bo tu jest... Weź tego questa, Marionka. Hej, gdzie lecisz? Tu chodź.
Znowu szukam was.
Pokazuję ci. Ej, obróć się.
Tutaj jestem.
<laughs> Tutaj chodź.
Następny quest.
Weź od niego questa, weź od niego questa.
Dobrze, dobrze, biorę już.
Bo ty bierzesz questy.
We can't really tell whether the drugs actually help the infected. Transformation takes place so quickly it's impossible to take a proper sample. John and Nick
Okej. I co dalej?
No.
themselves, but we don't have the results yet.
Dobra.
<laughs> Pozdrawiam The Steama PL.
To draw the sample from their muscle tissue.
Tak. Steam. Siema. <laughs>
<laughs>
Ui.
Czaki, gdzie ty jesteś?
Mam kropeczki.
Czaki? Czaki, żyjesz? Czekaj, bo Czakiego wywiało. I nie wiem z jakiego konkretnie powodu.
U, to ja, drodzy widzowie, zatrzymam nagrywanie.
Nic nie powiedział ani... Tak.
Hej, wracamy po krótkiej przerwie. Czaki się odnalazł. <laughs>
Hejo. Tak, Czaki się odnalazł.
Jestem.
Idziemy, idziemy, wzięliśmy questa i idziemy, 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 idziemy.
Tak.
Ale przy okazji trzeba ponaprawiać sobie sprzęt, nie?
Tak. I gdzieś tutaj było to coś.
Gdzieś po drodze jest.
Ej, idziecie czy nie idziecie?
Idziemy. Ja się szlajam za Czakim.
Fajnie, fajnie. Dobrze. Ja idę naprawić sprzęt.
No, a ja się szlałem za tobą.
Gdzie jestem? Tu jestem. Ten. Dobra. O, ale mam 5000 kasy. Wiecie, mam 5000
Dobra.
Byliście w kiblu?
kasy.
Byliście w kiblu?
W jakim kiblu?
Nie, no właśnie wszedł. Dobra, ja idę tam naprawić.
Ej, wywaliło mnie z kibla.
Gdzieś tutaj było.
Jak? Wejdź.
Dobra, jak wejdziecie do kibla i w prawym tym
No. Fakty są, tak. Fakty, fakty, fakty.
jest mapa, jest jakby
Ej, ale... Poczekajcie, czekajcie, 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 bo... Ja słyszę u Marionki echo u siebie.
Co się dzieje znowu?
echo.
Echo, echo.
Echo, ale to wina Skype'a jest, bo mikrofon jest bardzo daleko.
No to nie wiem, to nie wiem. Trochę... No to mów coś trochę, żeby zagłuszyć to echo, bo może to pomoże.
Mówię ci, Skype wariuje przecież.
Ale dobra, idziemy.
Stefan jest daleko.
Jest lepiej.
Dobra. Naprawiliście sobie bronię?
Tak, idziemy.
Nie. Co?
No to no.
Te sobie zabrałeś, nie? Te mapy w kiblach pochowane.
Tak, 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 tak. No to... Tak, tak, tak. Wziąłem, wziąłem. To idziemy.
Ja idę. Ja idę po kropkę.
Jestem ciekaw, gdzie to...
Nie, jeszcze nie naprawiłem sobie. Tu jest do naprawiania.
Dobra, to czekamy za Czakim, bo Czaki musi się naprawić.
Oh my god. Czaki, ogarnij się.
Pawa Mary?
Nie chcemy, żeby widzowie umarli z nudów.
Nie. Telefonów.
Ja sprawdzę śmietnik.
No
Też po śmietnikach chodzisz?
A co? Znalazłem butelkę dobrego alkoholu.
Kurde.
A ja jakiś fakt.
Ja też. <laughs>
Ja szafę.
Ojej, przebija Marionka bardzo mocno, wiesz.
Teraz lepiej? Lepiej?
No. I teraz? Zaraz zobaczymy.
Nie.
No, to jest lepiej. Ja nie słyszę w zupełności. Chociaż trochę.
Nie, no ale to nie moja wina, bo naprawdę Skype jest prawie pali się na czerwono, więc nie wiem, co się dzieje.
Bardzo.
No rozumiem, rozumiem. Marionka, chodź, nie w tą stronę.
Coś złego.
Nie w tą stronę, my już wyszliśmy.
No przecież idę w tą stronę, właśnie, że w tą idę.
Okej.
Proszę panią, do nas. Proszę.
Idziemy, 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 idziemy.
Dobra.
<laughs> Jestem ciekaw, co nas teraz spotka, bo znowu do góry musimy iść.
Biegniemy.
Jezu, ja ciągle słyszę ryki jakieś. To strasznie niepokoi. O, już się naprawiło, bo w ogóle się nie słyszę.
Ricky Martin.
Idziecie?
No. Najlepiej to byłoby mieć TeamSpeaka, prawda, ale te prywatny pokój trzeba zapłacić, nie?
No. <laughs> Tak, trzeba płacić za to, dokładnie.
No, więc właśnie.
A tak ktoś by nam się wbombał na pokój i dopiero by było <laughs> niefajnie dla nas.
Byłaby impreza.
Dla nas by było niefajnie, zdecydowanie. I widzę zombie, widzę zombie. Jest.
Postmistrz.
Jezu! Taki mów.
Nic nie mówię, walczę.
Ja też walczę.
Ja wiem o tym, że nic nie mówisz, ale... No tak powinieneś mówić. Ej, dołem, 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 dołem.
Przecież widać, że zombiaki. Dobrze idziemy.
Dołem, mówię ci, Czaki.
O, jaka tu impreza jest na dole.
Dobrze idziemy.
Czaki, źle idziesz.
Dobrze.
Źle, zobaczysz.
<laughs> Naokoło poszedł.
Chyba, że
Dobrze.
Zginęłam.
omija zombiaki.
O Boże.
Czaki omija zombiaki. Czaki nie jest prawdziwym mężczyzną, nie walczy.
Ja od razu na bossa.
Ja od razu na bossa, Jezu. Ale...
I śmierć.
No wiedziałem, wiedziałem. Czemu tylko ja muszę tu żyć? Ja, udało się. Jest jeszcze jeden, jest jeszcze jeden.
Ojej, głowę mu ucięłam chyba.
Dobra, pięknie, Mara. Jezu, leci, leci.
Poczekaj.
Przyleciał mi. Ginę, ginę zaraz, ginę.
Już go zabijam.
Ej, czemu mi się czaszka... Pięknie, Marionka. Chodź, idziemy, idziemy, bo tam Czaki walczy z kimś, czymś.
Bo tam będzie horda.
Z
No.
grubasem. Pokroję go na plasterki.
No, udało wam się.
Pięknie.
Został
Ale jeszcze dwóch
Czekaj, bo...
skrojony.
będzie.
Czekaj, bo chyba trzeba do góry. No do góry, wejdźcie po drabince.
Tak.
Tu są jeszcze... A nie po drabince.
Jeszcze tutaj są. Po schodach.
O Jezu!
Się wydaje, że to są drzwi.
Ojeju.